Tam są, wiesz co, zasieki, patrzę.
Zamienił stryjek siekierkę na kijek.
Co tam pichcimy?
No i robię tortillę.
Co tam pichcimy?
No i robię tortillę. Hiszpańską, zaznaczam. Dlatego jest taka. Chorizo, cebula, ziemniaki.
To jest Espaniola.
Jajko, trochę sera. Tak, to jest hiszpańska. Jak byliśmy w Hiszpanii, to się nauczyłem robić. Smakuje nam, więc robimy. Chorizo, kiełbasa z papryką na ostro. Normalnie to się tam mniej tych składników daje. Czasami jest tylko w ogóle taka e, ziemniaczana, ale my lubimy z tą chorizo. Cebuli też się mniej daje, a my na bogato, co sobie będziemy żałować. I to wszystko co? Potem to kupy i to się smaży. To wszystko.
No i potem się dodaje jajka.
Jajka, tak, ale to jest prosta potrawa, nie? Nie ma.
Cztery jajka. Prosta, ale jest pyszna.
Ale jest pyszna. My ją lubimy.
I na wierzch ser się zapieka, nie?
Tak, na wierzch ser. Jest super. W takich okolicznościach przyrody mogę pichcić. Ja ogólnie nie jestem jakimś kucharzem, ale parę rzeczy nauczyłem się robić, żeby Beatka miała trochę lżej na wyjeździe chociaż. W ciągu roku się nagotuje. E, więc te parę rzeczy tam umiem, to i robię. <clears throat> O, między innymi właśnie to. Też. Byliśmy w Hiszpanii, to nauczyłem się chorizo. Byliśmy w Chorwacji. Zrobiłem ośmiornicę na grillu, bardzo dobrą. E, więc to też. No tu tak, tak.
Kalmary się nauczyłeś robić jeszcze.
No parę takich rzeczy.
W cieście smażonych.
Takich, można powiedzieć, wyjazdowych. No. <laughs> Tak, to nie jest kącik, kącik kulinarny.
Wakacyjnych.
A kiełbasa jest taka, powiem ci, ostra dosyć. Kupiliśmy. Nawet powiedziałbym, że mocniejsza od tej hiszpańskiej z chorizo, bo to kupiliśmy teraz tą we, w tym, we Włoszech, na Sardynii. Na Sardynii, nie we Włoszech. To by się Sardyńczycy tutaj oburzyli.
No tak, bo jak się pana zapytałam, czy to jest wino, on powiedział, że nie, to jest włoskie, a nie lokalne.
Tak.
Nie, nie, to jest włoskie.
Kupowaliśmy wino, a pan mówi, no jak chcemy, ale to jest włoskie, nie? Mówi, nie lokalne, z takim yy, w głosie, że błąd popełniamy. <laughs> No to Beata poszła i wzięła lokalne. Pan powiedział co, jak, które, okej, super, wow, no i to jest bardzo dobre, no to bierzemy. Także Sardyńczycy to Sardyńczycy. Tak samo zresztą jak Kreteńczycy, jak byliśmy na Krecie. Oni nie są Grekami, oni są Kreteńczykami i rządzą się swoimi prawami. Koniec, kropka. To jeżeli chodzi o Greków.
I tak samo widzę, że jest tak samo tutaj na Sardynii. Nie? Sardynia też swoimi prawami. W ogóle to w tym roku mieliśmy sobie pojechać, był taki plan we wrześniu jeszcze, chcieliśmy pojechać do Grecji, no ale w Grecji zakaz kamperowania wprowadzili taki na ostro, więc nasze kamperowania na dziko ogólnie. Nawet stawania przy sklepach, to dosyć głośno o tym jest. No to nie jedziemy.
No ale zdążyliśmy już być na Krecie i zjechać połowę Grecji.
Tak.
Na Peloponezie tylko nie zdążyliśmy być, ale za jakiś czas może.
No właśnie. Do tego chcę nawiązać, ale nie wiemy, jak to jest właśnie z Kretą, bo Kreta to jest inny świat w ogóle, więc tam może ten, znaczy zakaz prawnie to obowiązuje w całej Grecji oczywiście, nie? Bo jakby tam Kreteńczycy nie chcieli, to jednak jest to, granice to są jednak Grecji i podlegają pod, pod Grecję. Natomiast rządzą się swoimi prawami, więc może na Krecie można stawać. Zobaczymy, obejrzymy. Na pewno ludzie pojadą, vlogi pozamieszczają i w przyszłym roku zobaczymy, jak to, bo w tym roku to już zmieniliśmy plany, więc w tym roku gdzie jedziemy gdzie indziej we wrześniu.
Może ktoś był
Może ktoś był.
i napisze, jak to jest na Krecie.
Jedziemy. Tak, właśnie. Znaczy nie, my jedziemy na... nie jedziemy na Kretę. My jedziemy
No ale może ktoś na Krecie i też...
do Tunezji zamiast na, do Grecji.
No, ale nas interesuje właśnie, jak to wygląda na Krecie z tymi zakazami.
Tak, nie? Może, może ktoś, ktoś wie, czy na Krecie też są te zakazy, nie? Bardzo malutka społeczność nas ogląda, <laughs> ale akurat może ktoś się trafi, kto tam i ma informacje. Yy, więc byłoby fajnie. No potem sobie i tak poszukamy, nie? To świeża sprawa na razie, więc nie wiadomo.
No to.
A my tutaj na razie tu. Nie na Grecji się świat zaczyna i nie na Grecji świat się kończy.
Ale jest ładna. <laughs> Ale tu jest też pięknie.
No jest ładna, oczywiście, że jest ładna. No jest piękna Grecja, nie? Ale tu Sardynia, no po prostu naprawdę, wow, wymiata, nie? Bez dwóch zdań.
Tu jesteśmy blisko tego archipelagu La Maddalena i pewno się wybierzemy, więc...
Rąbiemy dużo cebuli, bo my cebulę po prostu kochamy. Może wszystkiego w domu u nas zabraknąć, ale nie cebuli.
I czosnku.
Cebuli nie ma prawa zabraknąć.
Czosnku też nie może zabrać.
I czosnku. Nigdy. To musi być. Mięsa może zabraknąć, chleba, wszystkiego, ale nie cebuli.
Co, kolego?
Taka plażyczka. Ślicznie. Co, teraz smażymy ziemniaczki w kosteczkę.
Tak, najpierw ziemniaczki. Al dente. Takie trochę mają być. Bez przesady. Jak się smaży. Więc ziemniaczki, aleśmy na mało nakroili.
Potem...
Najemy się dzisiaj po prostu zawsze czasy.
No i dobrze.
Ale dobra.
Potem, ce... Potem cebulkę i chorizo. Czy chorizo i cebulkę najpierw?
Chorizo na końcu, bo ono tylko w zasadzie ma tam puścić ten
Chorizo na końcu. Dobrze. No i sangriunia w taki ciepły dzień, nie?
tłuszczyk i tą papryczkę.
I sangriunia w ciepły dzień.
No i sangria, no sangriunia, tak, w taki piękny dzień, w takich okolicznościach przyrody po prostu.
<laughs> Tam jest ślicznie, tam spac spacerek zrobiłam, pójdziemy sobie potem, jak zjemy, nie?
Musi być, nie? Tak. To w ogóle parę razy widzieliśmy Włochów. Ja nie wiem, jaki jest dopuszczalny limit alkoholu we Włoszech. Nie praktykujemy, nie? Ale z piwkiem do samochodu, z piwkiem z samochodu i z piwkiem w samochodzie. I to nie raz czy dwa, no co jakiś czas tak widujemy takich ludzi po prostu, nie? Tak samo idą do restauracji, biorą sobie lampeczkę, dwie, wineczka. Nie tam, że jedną, tylko sobie jakieś ten winko sobie biorą, czy taki na przykład yy, litrowy taki to winko, one słabsze takie te domowe, na dwie, trzy osoby to sobie piją i tam jest kierowca i wsiada i wio, i jadą i tutaj nie ma kłopotu z tym, nie? Nie wiem, jaki oni mają limit tutaj tego alkoholu, nie?
Dobra.
My nie praktykujemy.
<laughs> Nie.
<laughs> Ale ogólnie, ale Włosi nie mają z tym problemu, nie? Tak?
Ruki!
O, nie, nie. Co się stało? Gdzieś ty wpadł?
Coś zobaczę, jakiegoś psa, czekaj, zobaczę.
Ale gdzie on tam wpadł? Tak. O, i teraz sobie już tak. Ziemniaczki usmażone, tak nie do końca. Cebuleczka, to chorizo. O, jaszczurka tam jest. Zobacz. O, uciekła.
Uciekła.
I teraz to wszystko trzeba odstawić.
Do miseczki, żeby chwilę przestygło. Bo do tego będą jajka dodawane, a nie chcę, żeby z tego jajecznica powstała. Tylko żeby jajecznica to po prostu trzymała w kupie. No dobra. O, teraz przestygło. Już się jajeczka nie zetną, bo jajecz-, jajecznicy nie chcemy robić. Normalnie trzy jajka by wystarczyły, ale ja nie wiem co, Batko. Damy jeszcze jedno?
Nie, cztery damy jajka.
Damy cztery, bo to chodzi, żeby te jajka to tak do kupy spięły. Ale też, żeby nie była z tego jajecznica. No dobra, damy cztery.
Na tą, na tą ilość cztery, tak.
To na tą damy cztery.
Na bogato.
Na bogato. O. I teraz będziemy smażyć. To teraz najtrudniejsze, bo potem trzeba odwrócić to na patelni.
To troszkę soli jeszcze trzeba będzie.
Tak? Myślisz, że soli jeszcze dodać?
Tak, no bo do jajek trzeba dodać trochę soli, a potem będzie takie metwe.
Dobrze, jak tak żabcia mówisz, to tak zróbmy.
Dobra.
Jedna mała dygresja. Dlaczego wolimy campervana zamiast w ogóle kampera? Akurat my. Bo w takich krajach jak Włochy, zresztą w Grecji to samo było, można sobie stać, parkować, tak jak my teraz stoimy.
No w Portugalii, w Hiszpanii.
Tak, w Portugalii, w Hiszpanii to samo, można stać, ale nie wolno tutaj nic rozstawiać. Nawet w sumie butów nie powinno się tutaj włożyć, nic. Bo karabinieri przyjeżdżają, mogą mandacik wlepić. A jak jesteś, to tylko parkujesz. I jak parkujesz, jest w porządku. I teraz van ma tą przewagę, że jak ja sobie rozsunę całe drzwi, to mam tutaj półtora metra. Tamte drzwi otwieram sobie, jak sobie tu siedzę, jeszcze mogę szerzej. I praktycznie ja nie muszę, my nie musimy żadnych stolików tutaj <laughs> wystawiać, bo, bo my sobie tu siedzimy. Batka sobie siedzi tu, ja siedzę akurat tu, gdzie Batka przeważnie. I się chilloutujemy i mamy widoczek i super. A w kamperze, no drzwiczki są wąskie i nie tam, gdzie jest też stół, więc to jest utrudnione. Kamper na te, na parking, nie na parkingi, tylko na te płatne kempingi. To tak, nie? Ale tak na dziko to camper van. Naprawdę. No. O, i teraz wio to wszystko na patelnię. Czmych.
Ostatnio robiliśmy w piekarniku, ale...
Tak, ma się ściąć dosyć tak mocno.
W piekarniku robiliśmy, ale bateria nam siada trochę i tak...
I to jest w zasadzie tak, najtrudniejsze, bo yy, bo teraz to trzeba będzie później przerzucić na drugą stronę. <laughs> Teraz jest ok.
Niam, niam.
I trzeba to przerzucić na drugą stronę.
O.
Za chwilę.
Za chwilę. Także trzeba to dosyć mocno ściąć, bo to jest jajko, żeby to się ścięło. No i przy tym przerzucaniu to różnie, czasami to się połamie, no.
Na talerz, na talerz.
Tak, na talerzyk wtedy, nie? Na drugą mańkę. Dobra, teraz to najtrudniejsze. Trzeba to przerzucić do góry nogami. I to jest zawsze trochę uciapane wszystko. Do tego można się... O! E, dobrze wyszło. Jest ok. Można troszeczkę oleju jeszcze dodać, który jest tudzież tu. O!
Ciut zmniejszymy gaz chyba.
Może troszkę go zmniejszę, tak. Teraz to tu oleju nalałem, nie?
No trudno, trudno.
Nie spłoniemy? Żabcia? Co?
Nie, tam, wiesz co, nożem możesz ten taki zdjąć.
Dobra. Takie rzeczy.
O, to takie coś, co się tam, o.
No dobra, tam niech się dopala.
No, posprząta się, no.
No i dobra. I teraz na drugą mańkę, nie?
Tak.
Ależ to się nagrzało już. Teraz to zmierzymy tu. Szmach.
Na to ser.
Na to ser. Niestety przez pomyłkę kupiliśmy wędzony. Nie mam pojęcia, czy to coś zmienia, ale no, ale taki kupiliśmy. I żeby ten ser się ładnie przypiekł, to łoka. Albo pokrywkę lub co bądź tam, nie?
Mhm.
No i dobra, czekamy pięć minut. No dobra, chyba dobrze, co?
Bardzo dobrze.
Chyba dobrze.
No i dobry jest ten ser.
No i to jest w zasadzie, o, myk. Cała tortilla. Na talerzyk. A, troszkę się tutaj z tego wnęło.
Dobrze, że on za chwilę zje sobie.
Niutek sobie zje. Tak. I gotowe.
No. Voila.
Cała filozofia. Tylko przy tym przerzucaniu to czasami się tak coś tam trafi kiepsko.
No to, to jemy.
Niuniek leży, to dobrze, bo to gorące jest. A my co?
Mhm, o, zaraz się nasuwamy.
My wsuwamy, nie?
Tam są, wiesz co, zasieki, patrzę.
No właśnie. Zobaczymy.
Tu już chyba nie przyjdziemy. Chociaż...
Oj, chyba nie. Wiesz?
Nie.
Chyba tylko żabciu. Znaczy ja myślę dookoła. Nie, chodź, idziemy. No, zobaczymy dookoła, co tam jest dalej.
No dobra.
Tu jest tylko ten kawałek. Taka skałeczka wygląda normalnie, jakby była wyrzeźbiona <laughs> ręką człowieka. Idę na molo. Nie wiem, czy to jest jakiś kemping, czy coś, bo tam przejście było, ale nie było zakazu.
To jest jakiś...
Nie było zakazu, to idziemy, nie?
No ale się rozejrzymy.
Zobaczymy, co tam jest dalej, po prostu to nas ciekawie.
Hm?
O.
Ale ładnie. No sobie można o kajaczkiem popływać po tych skałkach, po tamtych.
No wiesz co, no.
Ale są formacje, niesamowite formacje skał są. Chyba to jest jakiś piaskowiec chyba, że on się tak łatwo erozji poddaje.
Super.
Jest taki naprawdę fajnie. Kształty jak rzeźby ma normalnie powybierane. Tam dalej też jest, zobacz, tam.
Gdzie?
Te, a to nie są te yy, właśnie yy, promy do...
Na La Maddalenę?
No?
Możliwe.
Tak mi się wydaje, no bo co by tutaj innego pływało, nie?
No możliwe, że to są te... Tak, bo one z... Tak, one z tego miasteczka płyną, a my jesteśmy ciut przed zaraz.
Tak. Więc... Ale woda jest fajna w ogóle. Już tak po południu to jest taka do kąpania. O, zobacz, to jest też kajaczek mały. Gabuś sobie tutaj też pompowany.
Tak, też, no. Dobra, to ja nie mogę jechać telefonu.
Tutaj kawałeczek plażą przeszliśmy. I taka furtka tutaj jest. Nie wiem, od której strony ona obowiązuje, <laughs> bo szliśmy i nagle się pojawiła. Tam nasz kamperek stoi, kawałeczek dalej na parkingu, a tutaj jest pole kempingowe, kawałek dalej dosłownie. No taka symbioza, nie? Tu się przyjeżdża, płaci, tam wodę oczywiście udogodnienia się ma i tak dalej. Albo się jest tam, gdzie my jesteśmy i jest się za free. <laughs> A udogodnienia w postaci plaży też się ma.
Ale my mamy też wodę.
A to jest najważniejsze w zasadzie, nie?
Też mamy wodę.
Tak jest. Takie urokliwe miejsce. Tutaj dosłownie sto metrów od tej naszej miejscóweczki u góry. Piękne te skałki są i takie mikroplażyczki. Cudownie. A najfajniejsze, że tutaj teraz jest, jest cień. O, ale słoneczko będzie tutaj szło w prawo. Więc tak naprawdę za dwadzieścia trzydzieści minut będzie tu słońce na zachód. Rewelacja. Coś pięknego. Idziemy. Jeszcze popływamy dzisiaj.
O. Można.
No i miało być tak pięknie. Już się witaliśmy z gąską. Już mieliśmy plany z kajaczkami. I na plażyczkę dzisiaj jeszcze tam sobie pójść. I w ogóle na tym miejscu sobie zostać, bo miejscówka fajna. Ale zawsze jest jakiś ale. Może nie zawsze, ale od czasu do czasu ale się zdarza. E, tam była taka furtka, jakiś taki ośrodek, coś tam. Ja pomogłem chłopu jednemu otworzyć, bo z ręce miał zajęte. A on był na tyle miły, że nam powiedział, że o siódmej rano przyjadą karabinieri, no i nas stamtąd wyautują.
No to nam to nie pasuje wstawać o szóstej rano i się stamtąd zwijać, albo czekać na karabinieri i o siódmej rano też, no nie po to e, człowiek sobie jedzie poodpoczywać, żeby rano ci ktoś tutaj do kampera walił i ci mówił, <laughs> żebyś się przeparkował. No więc nie, nam się to nie podoba. E, znaczy to normalne jest, wiadomo, zdarza się, ale po tym jak wracaliśmy, to dopiero nasza wina. To dopiero zauważyliśmy, że tam był po prostu zakaz jak byk. Ale oczywiście my go nie zauważyliśmy.
Ale nie no, no, na...
A, a informacje mieliśmy z grupy biwakowej, tam chłop podawał, że fajnie, da, da, da.
Ale on był w styczniu napisał, więc...
W styczniu, no w styczniu, no, no właśnie, mogliśmy spojrzeć.
Więc, sprost...
Styczeń to nie czerwiec, no inne zasady.
więc sprostowanie, sprostowanie napisałam, no... W niedzielę widocznie by dzisiaj nie przyjechali, ale rano o siódmej już tak i...
Tak, w niedzielę dzisiaj, ale no dzionek spędziliśmy fajnie, miło, wszystko super, ale jedziemy. No i tak chcieliśmy na drugą stronę wyspy, może nie jutro, pojutrze tak pojechać gdzieś. Ale stwierdziliśmy, dobra, to jedziemy na tą drugą stronę wyspy. A po drodze, żeby już tak nie jechać też jakoś tam wieczorem nie dojechać, to też nie jest jakieś, są duże odległości. Godzinkę stąd, no teraz to już, no godzinkę, na środku Sardynii jest jezioro. I ono nas też ciekawi, a jest po drodze. I tam jest taka dzika też miejscóweczka. Yy, tak naniesiona w każdym razie. No to jedziemy tam. Zobaczymy. Mamy nadzieję, że też będzie miło. Fajnie. No a z tej miejscóweczki nic. Także e, szukaliśmy w innym miejscu, ale tutaj ogólnie właśnie przy tym, jak się wyjeżdża przy tym mieście portowym, no i teraz na tą wyspę, wyspę, wyspy.
Przy...
<laughs>
Archipelag La Maddalena.
Tak, ten archipelag, no to jest wiadomo, tu jest wszystko tak y, skomercjalizowane, jest y, takie zrobione pod turystę. No więc nie jest tak łatwo stanąć sobie gdzieś, no byle gdzie to się stanie, to nie ma problemu, ale nie o to chodzi, żeby stać byle gdzie przy ulicy i żeby się rano samochody budziły, to to tak nie.
Nie o to nam chodzi.
Tak jest. Ależ ten przejechał blisko mnie, no. Te Włosi jeżdżą po prostu, ja cię kręcę, ja już o tym wiem i się człowiek przyzwyczaił, ale czasami normalnie to... Ach, aż... Teraz też jechałem, babeczka drzwi przed samochodem otworzyła. No drzwi, ja jadę tu wąsko, tu klient, ja też jadę, a ona chlas, drzwi stanęła, no na centymetry lusterkiem bym ją zdzielił. I ona zdziwiona, i ona stoi dalej, nie? <laughs> Zdziwiona, no.
Ale, ale była zdziwiona bardzo.
No, zdziwiona, no zdziwiona, że po ulicy samochody jeżdżą, no. I że trzeba może spojrzeć, zanim się drzwi otworzy na pół, na pół pasa.
Dobrze, że drzwi nie straciła.
Tak, bo jeszcze nie stała na poboczu, tylko stała na pasie, nie?
O, popylam.
Ale tacy są Włosi, no trzeba się, <laughs> trzeba to po prostu się do tego przyznać.
Help out like you should. It's a burden that you never really understood. But Caroline, I'm doing fine. It's the others who are dying. Light a candle or curse the dark. It's all the same to me. Start a fire, drown the spark, and shake away the heat. Tell the truth or live a lie. Just don't close your eyes and you're breaking, but you're faking. Nothing's ever wrong.
Hmm. Co, czyżbyśmy tu nie mieli być sami? Niemożliwe to jest. Czy to jest jakieś płatne coś, czy to jest po prostu...
Aha, bo ja już to wyłączyłam, no. Camper service jest tutaj.
Ale czy to jest parking? Zapytamy się, co?
Tam jest już zakaz wjazdu, nie?
Kręcisz?
Tak.
No dobra, zapytamy się kogoś. Nie. Zamienił stryjek siekierkę na kijek, <laughs> ale nie tym razem chyba. E, piękne okoliczności przyrody, jeziorko, fajnie. Tutaj można było zjechać do niedawna, tak widzieliśmy e, na apce, że tutaj ktoś był. No ale teraz już tu się ten teren zagospodarowuje,
Tam jest wjazd.
więc jest robiony parking. Oj, sobie klapki ubiorę.
To ja tutaj pójdziemy zobaczyć jeszcze.
Jest robiony parking, ale na tym parkingu, też przyjemnym bardzo, można sobie za darmo stanąć, pod warunkiem, że się nie korzysta z prądu, wody, z rzutu, bo on jest taki w budowie, już na końcu budowy w zasadzie, ale jest, więc no pewno niedługo będzie płatny, ale my stoimy sobie dzisiaj za free.
Tak. Tu, mo tu można było wcześniej stanąć, ale już teraz nie można, być bramka.
Tak, bo jest bramka. Ogólnie tu jest przyjemnie bardzo, ale tam, tam nie wieje, więc <laughs> tam jest jeszcze tak.
Ale już tutaj nie można stawać, już.
Tak, ale wykąpać się można, woda jest fajna w jeziorku, jak to w jeziorku. Nie wieje tak, jak wiało tam nad morzem, bo tam wiało dosyć mocno. A tu nie wieje, tam aby co tam, tylko taki wiaterek jest. Więc fajnie, no. Ogólnie przyjemnie. Jesteśmy zadowoleni.